Cześć! Róbcie sobie kawusie albo herbatusie i zapraszamy na kolejnego vloga. Dobra, żarty żartami, ale witam Was we wtorek.
Cześć, cześć.
Cześć. I, i tak, od rana miałam nagrywać i oczywiście od rana nic nie nagrałam. E, dopiero teraz, godzina czternasta, bo e, jak to się mówi, złośliwość rzeczy martwych. Jest takie coś, nie? E, rano się wzięłam e, za sprzątanie i ogólnie, znaczy tak, wczorajszego vloga, którego oglądaliście, teraz wy go dzisiaj oglądacie we wtorek, wiecie, tego z poniedziałku, to puściłam bardzo późno, bo tak, nastawiłam zgrywanie go na, na noc, tak jak zawsze. No i telefon wzięłam, wiecie, na ładowarkę, bo on się zawsze mi y, przez noc akurat ładuje. Rano wstaję, bateria nienaładowana, telefon rozładowany, vlog niezgrany, yy, nic nie ma. Okazało się, że wiecie, ta ładowarka mi się zepsuła, jak się wkłada tą ładowarkę do tego, do telefonu, to tak się poluźniło i to wszystko mi tam pękło i nie kontaktowało. Ale się wzięłam, wiecie, rano za gotowanie, za, za sprzątanie i dopiero około dwunastej. O dwunastej pojechałam dopiero do, do sklepu. Tutaj u nas w miasteczku mamy taki sklep z elektronicznymi rzeczami i tam też wszystko jest. I pojechałam specjalnie po ładowarkę i od razu sobie kupiłam kabel i wiecie, te gniazdko, bo ostatnio mi się to gniazdko zepsuło. To już sobie kupiłam, wiecie, taki komplet. Przyjechałam, oczywiście wzięłam telefon na ładowarkę i no i dalej zaczęłam zgrywać tego vloga. No i do, dopiero on się zgrał. Jakoś tak w miarę szybko, bo myślałam, że to dłużej będzie trwało, ale jakoś szybko się, słuchajcie, zgrał. No i wy już go oglądacie. A ja już mam telefon naładowany i mogę nagrywać vloga. No i tak, za oknem plus dwa stopnie i pada deszcz. Rano było w miarę, wiecie, takie słońce, było w, w miarę było rano. A teraz się rozpadało i, i pada i jest y, okropnie i nieprzyjemnie. Y, I ja już praktycznie dzisiaj sobie wszystko zrobiłam, w miarę tak posprzątałam, ogarnęłam. Y, I nam miałyśmy iść na spacer, no ale nie pójdziemy, chyba że przestanie padać, to tak jak wczoraj, może pod, po południu, tak wiecie, y, koło siedemnastej jeszcze się wybierzemy. Mm, to to. I wam powiem, że co ja chciałam powiedzieć? A, w ogóle zaczynam się stresować, bo już w piątek Kicia idzie na ten zabieg. No i nie wiadomo, jak to będzie z nią. W sensie, wiecie, czy będzie trzeba ją bardzo pilnować, żeby sobie tego kubraczka nie, nie zdjęła, jak ona się będzie zachowywać. Zobaczymy.
Jak to będzie. I odgrzewam zupę, rosół, <laughs> bo co by innego. Jeszcze miałam trochę, to odgrzewam, dojemy. A zaraz wam pokażę, co już dzisiaj zrobiłam. To tak na drugie, albo taką, to taka przekąska niby, może być też na drugie. Kiedyś też to już robiłam. I zrobiłam pączki z tego, z tych serków homogenizowanych, ale już wszystko zostało pochłonięte, bo to ja robiłam, wiecie, smażyłam rano na świeżo ciepłe, a oni to od razu ciepłe zjadali, więc tu mam chyba parę sztuk tylko jeszcze zostało. I co wam jeszcze mogę powiedzieć, to chyba na razie tylko tyle. W sumie nie wiem, coś miałam powiedzieć, ale co? Zawsze jak zaczynam nagrywać, to mam tysiąc jeden myśli, co mam wam powiedzieć, a jak zaczynam później nagrywać, <clears throat> to wiecie, wszystko mi ulatuje i zapominam. Skleroza już mi chyba dopada, nie wiem. Hmm. Dobra, to my idziemy, słuchajcie, jeść i potem jeszcze się do was odezwę. Zobaczcie, tyle zostało pączków, parę jeszcze sztuk, więc do kawki będzie. A w ogóle wam powiem, że ten pączek, co wczoraj widzieliście na filmie, ten z cukrem pudrem, był okropny. Był tak niedobry, że, yy, że szok. Taki był suchy i, i ten nadzienie było niedobre. A tutaj mam yy, roladę taką z ciasta francuskiego. W środku jest mięso mielone yy, z marchewką. Marchewkę starłam na tarce. E, Podsmażyłam z mięsem mielonym, tam jakieś, wiecie, przyprawy. Rozłożyłam na środku, położyłam na to żółty ser i takiego warkocza zrobiłam i go tak, wiecie, związałam. No i to można jeść i na zimno, i można zjeść, wiecie, na ciepło. E, Bardzo dobre jest to na ciepło, do tego sos czosnkowy. Najlepiej sobie samemu taki czos-, sos czosnkowy zrobić, ale ja go nie zrobię, bo nie mam oczywiście czosnku, bo zapomniałam kupić. Um, ale coś wymyślę, a jak nie, to będziemy na zimno mieli taką, wiecie, przekąskę. A to może być naprawdę też jako, jako drugie danie. Bardzo to jest fajne, na przykład, wiecie, na jakieś imprezy, ktoś przyjdzie czy coś, tak na szybko zrobić, super sprawa. Dobra, zrobiłam sobie kawkę i dojadamy te pączusie. Trochę grzeszku. Nie, dobra?
Tak.
Sonia, co to za miłości tutaj?
Mm.
Co to za miłości są z kotem? Przyłapałam ich tutaj, jak się pieszczą. <laughs>
Kot lizak.
Kot liże Sonię.
Cześć, Laura.
Tak, tak. Chyba język mi ucieknie do tostu.
No wiem, zaraz się tosty zrobię. Muszę jej, słuchajcie, zrobić tosty. Bo cały czas tylko tosty i tosty.
Bo mi smaku narobił ktoś na tosty.
Zobaczcie. Nie no nie. <laughs> Widzicie, co ten kot robi? <laughs> Widzicie to? Zobaczcie. <laughs> Tak się... <laughs> O, się zaczęłam śmiać, że aż koty się wystraszyły, ale widzieliście to?
To jest Bruno, to jest sam.
To jest Bruno, to jest Sonia. Taki obrazek chciałaś pokazać, tak? Super.
I to jest pokolorowane, a tu nie.
Mhm. Jeszcze jakiś chcesz pokazać?
Mm, tak.
No to pokaż. To żółwik mały, tak?
Małe i takie serduszko.
I serduszka. A tu kucyka narysowała. My Little Pony.
Tu drugiego.
Sonia! Tutaj drugiego. Co to za awantura, Sonia?
Nie, to nie.
Tutaj jakieś serduszko czy kółeczko. A to jest Psi Patrol, tak?
Tak. Miałam taki kubek ze Patrolem i rysowałam.
<laughs> A, tak. Aha, Laura właśnie miała kubek z Psim Patrolem i sobie siedziała i na wzór <laughs> rysowała. Super ci wyszło. Hmm? Dobra, usiadłam sobie na chwilę. Jest y, dosyć ciemno, ale jak zapaliłam sobie tutaj, wiecie, w kuchni światło, y, to tak było jasno, że po prostu mnie wszystko tak przyświetlało, że y, głowa mała. Y, I tak, moje towarzystwo kocie już siedzi i czeka, słuchajcie, na kolację. Y, Sonia też tutaj siedzi. I bo tak sobie, wiecie co myślałam, żeby tego vloga połączyć z dwóch dni, że jutro go dograć. No chodź. Ale, no bo dzisiaj puściłam dosyć późno tego vloga i tak jutro wam rano puszczę, to tak czy nie za dużo. Ale to ym, nie lubię tak, wiecie, z dwóch dni, z trzech nagrywać, bo ja się potem gubię z tym wszystkim. Yy, I wolę tak, wiecie, bardziej na bieżąco, chociaż krótko, a puścić. Dobra, wiecie tam, nieważne. Yy, chciałam wa- wam powiedzieć, że mm, ci, co oglądają tam te różne kanały, to wiedzą już pewnie. Ja się dopiero po, dowiedziałam teraz, praktycznie po południu, jak zaczęłam oglądać różne kanały, bo i mówił to Tomek u siebie i oglądałam też teraz kanał Pantata. Ło!
Kot skoczył na plecy mi. I słuchajcie, podobno mają wnieść podatek dla takich osób co my, którzy nagrywają filmy na, filmy na YouTubie. Ale nie wiem dokładnie, o co chodzi, nie wgłębiałam się w to jeszcze. Prawdopodobnie to chyba będą od tych, od tysiąca subskrypcji dopiero, jak ktoś już ma te reklamy i chyba od tych, od reklam to będzie uzależnione. Jak ktoś zarabia, no to ma zapłacić podatek. Nie wiem, słuchajcie, o co chodzi, ale tutaj pan tata powiedział, że ym, jeżeli ten podatek wprowadzą, a nie będzie można zrezygnować, wiecie, z reklam, to on rezygnuje z nagrywania, bo on nie będzie płacił podatków y, za to, że nagrywa, jeszcze lasy sprząta i tak dalej, i tak dalej. No i tak sobie pomyślałam, że no nie fajnie, bo yy, nie dość, że taki mały kanał dopiero zaczyna, nawet jak zdobędzie te tysiąc subskrypcji, to i tak na tym nic praktycznie nie zarobi, że nawet na, nie wiem, nie wiem jakie są w ogóle zarobki i ile się zarabia w ogóle od tych wyświetleń i tak dalej, to w ogóle nie mam zielonego pojęcia. Ale jeszcze mam, mam, ma płacić taka osoba podatek od tego, no to wiecie. A też wiem, że są takie kanały y, duże, y, które y, żyją tylko z YouTube'a i tylko na, na YouTube, z YouTube'a się utrzymują. I oni mają y, zarejestrowaną y, taką jakby działalność z tego YouTube'a y, i normalnie odprowadzają z tego, co zarobią na YouTubie, odprowadzają podatek i, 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 i płacą. Ja o tym wiem, bo już y, takie duże kanały, które oglądam, to one mówiły o tym, te niektóre osoby, że, że po prostu żyją z YouTube'a, ale normalnie płacą podatek z tego, co zarobią. Tak mówili, ale w ogóle jak to jest, to, to nie mam pojęcia. No i muszę się, muszę się tym zainteresować. Eee, no bo nawet jak takie małe konto jak ja ym, nagrywam, no nie mam żadnych funduszy z tego, że nagrywam, nie zarabiam na tym, a mam jeszcze płacić za to podatek, po prostu, że nagrywam, ja mam dokładać do tego, no to wiecie, to dziwne trochę jest, no bo człowiek na, na, czuje się w tym dobrze, nagrywa, innym ludziom sprawia to przyjemność, ale ja mam jeszcze za to płacić i, i zależy ile, bo to jak to będą jakieś śmieszne pieniądze, no to jeszcze tam, ale no zależy ile y, będzie trzeba za to płacić. No, ale mówię, nie wgłębiam się w temat, y, nie nakręcam się, na razie się nie nakręcam, y, bo, mm, bo nie wiem, nie wiem dokładnie, o co chodzi, muszę się wdrożyć w to i poczytać. A też u Tomka na kanale czytałam komentarze i ktoś tam też napisał, że, że to chyba, Boże, Kowalscy w Ameryce chyba napisali, że to jest jakaś plotka, Żeby, żeby się właśnie do Tomka napisali, żeby się Tomek nie denerwował, że to jest chyba plotka, coś, ktoś gdzieś na jakimś, w jakimś komentarzu to czytałam. Więc mam nadzieję, że to tylko ktoś rzucił plotkę taką z tym podatkiem i nie będziemy musieli płacić. A może wiecie, może ktoś rzucił taką właśnie plotkę, żeby już nikt znowu nie, nie zaczął nagrywać na YouTubie, bo coraz więcej tych kanałów się nowych pojawia. Coraz więcej osób decyduje się, żeby nagrywać i może e, dlatego taką plotkę wprowadzili, żeby już nikt nie podjął decyzji i nie nagrywał na YouTubie. No nie mam zielonego pojęcia. Dajcie znać, może wy coś wiecie więcej ode mnie, albo może wiecie, gdzie poczytać o tym, albo coś, nie wiem. No chodź. Chodź, pokaż się. Już na kolację czekasz, tak? Na kolację czekasz. Pokażesz się tutaj. Tylko mi nie, nie zwal tego, tutaj się pokaż. O, taki jestem kot. Taki jestem kot. Wszystkie już tutaj, słuchajcie, siedzą. E, dziewczyny sobie tam, e, Amelka to nawet nie wiem, co robi. Siedzi sobie w pokoju. A Laura to sobie siedzi i ogląda tutaj bajkę. E, no chodź, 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 chodź. Co mnie zaczepiasz? Chodź, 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 chodź. No chodź, czekajcie. A? Kłębuszek. To jest kłębuszek, bo poznaję po tych skarpetkach. Ma bardziej białe skarpetki. E, I oni już tutaj, wiecie, latają, już muszę im dać kolację. Więc e, idę im szykować. Mm, I co? Pożegnamy się chyba dzisiaj. Dzisiaj tak kró króciutko. Zawsze mówię króciutko, króciutko, a potem, wiecie, wychodzi długo, ale dzisiaj nie będzie długo. Dzisiaj będzie, dzisiaj naprawdę będzie króciutko. I Laura już przyszła się pożegnać, tak? A co tam powiesz w ogóle? Co u ciebie ciekawego słychać? Bawisz się. Laura e, się bawi. A w ogóle...
A na razie to oglądam bajki.
E, tak, bajki. A w ogóle to... Bo...
Pingwiny z Madagaskaru.
Mhm. A w ogóle to wam powiem, że dobrze, że Laura nie chodzi do przedszkola, bo e, dostałam informację z przedszkola, że jakby, że w zeszłym tygodniu e, od niej w grupie było tylko pięcioro dzieci e, i grupy były mieszane na ten czas ferii. No i któraś tam z pań zachorowała, wiadomo na co, i ta grupa ma kwarantannę cały ten tydzień. Od zeszłego, od zeszłego, od, od zeszłego czwartku do chyba tego czwartku, czy do końca tego tygodnia mają kwarantannę.
Ja nie mam.
Więc mówiłam, ty nie masz, więc mówiłam, że dobrze, że nie chodziła do tego przedszkola, bo by siedziała i by miała kwarantannę, tak?
Ja. I mamy kwarantannę.
No, ale Laura, nie ma, ty nie masz, bo, bo nie chodziłaś. No, więc, więc tak.
Żegnamy się.
I żegnamy się już, tak. No to żegnaj się. To żegnamy się z wami. Do zobaczenia, do następnego vloga. Nie wiem, czy jutro, czy pojutrze. No, chciałabym jutro, ale wiecie, no, jak się nic nie dzieje, to, To wiecie, no co tutaj nagrywać? Chyba że tylko usiąść i pogadać do Was do kawusi i do herbatusi. Tak? Tak? Mam nadzieję, że jutro nie będzie padał deszcz, to pójdziemy...
Tutaj coś widać.
To aparat się odbija, cień od aparatu się odbija. Mam nadzieję, że jutro nie będzie padać, pójdziemy na jakiś spacer albo gdzieś pojedziemy. Że pogoda autobusem.
Autobusem.
Laura to w ogóle by chciała jechać, słuchajcie, na wycieczkę autobusem, żeby gdzieś się przejechać.
Ale tak się boję autobusem.
Boisz się jechać? Nie no, w przedszkolu jechałaś tylko takim autokarem. Bo wiecie, jak my jeździmy tutaj do sklepu, do miasta, do miasteczka naszego, to no mijamy auta, takie, takie nasze tutaj miejskie autobusy. No i Laura by bardzo chciała się tym autobusem przyjechać. No i nie wiem, czy po prostu jak będzie, tylko wiecie, żeby nie padało, bym po prostu wsiadła w ten autobus, poszłabym na ten przystanek i pojechała i byśmy miały wycieczkę, tak?
Ja się boję.
Czego? Autobusu? Nie, tam no ze mną to się nie ma z czego bać. E, ale tak jak dzisiaj cały dzień padało, mrzało, no to nie jest pogoda, żeby gdziekolwiek jechać i żegnamy się, bo już pleciemy trzy po trzy. Dziękujemy, do zobaczenia, do jutra, no do, do następnego odcinka.
Pa, pa.
Pa!